Muszę powiedzieć tak, że myślę, że ten mecz dzisiejszy to typowo mecz walki. Myślę, że remis tutaj był najbardziej sprawiedliwy i trzeba powiedzieć jedno, no, my mieliśmy swoje okazje, ale również trzeba oddać jedno, Granica też miała, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie bramkarz wybronił nam dwie, trzy sytuacje bardzo, bardzo groźne i później w drugiej połowie mieliśmy tam w stałym fragmencie bardzo dobrą sytuację z głowy. Później jeszcze jedna sytuacja, gdzie wyjechaliśmy, no i trzeba powiedzieć jedno, no to co nam tydzień temu los zabrał, no dzisiaj oddał i słoneczko nam przyświeciło i dobrze rozegraliśmy akcję w kontrataku i Sobociński zagrał dobrą piłkę prostopadłą, Picelek ją wykorzystał i możemy się tylko z tego cieszyć, ale chciałbym też tutaj pogratulować dla trenera Granicy i dla zawodników, bo dzisiaj bardzo dużo zdrowia i serca włożyli w dzisiejszy mecz i na pewno taki mecz boli i mówię, my przeżywaliśmy to w piątek, a trafiło dzisiaj na Granicę i myślę, że my na pewno dzisiaj cieszymy się ze zwycięstwa.
Dziękuję. Panie trenerze, to samo pytanie. Wiele ciepłych słów pod adresem pana i zespołu ze strony przeciwników. Co pan powie?
No, na początku pogratuluję Andrzejowi zwycięstwa. Aczkolwiek żal, że 3 punkty wyjeżdżają. Liczyłem, że zawsze ten remis jest na otwarcie bardzo budujący dla zespołu, szczególnie bardzo potrzebny dla nas teraz. Jest to zespół w sporej przebudowie. To było widać. Tam pierwsza połowa, gdzie jeszcze mieliśmy, że tak powiem, zdążyliśmy się trochę zregenerować po ostatnim meczu i mieliśmy jeszcze trochę więcej energii, to pierwsza połowa wyglądała nieźle, daliśmy sporo strzałów. Szkoda, że nic precyzyjnie nie chciało wejść i wtedy może by ten mecz i wyglądał inaczej. W drugiej połowie no widać było już, że te siły nam umykają, bo jednak te pewne perturbacje przygotowania były nie do końca planowe i nie do końca systematyczne. No ale co zrobić? No, tak jak ostatnio były niezłe fragmenty gry w meczu z Drwęcą, to dzisiaj wyglądało to też nie najgorzej, szczególnie w pierwszej połowie. No brakuje nam tego wykończenia, ale to wiemy o tym, że szukamy opcji z napastnikiem i szukamy tych rozwiązań poprawienia skuteczności. Jeżeli to nam się uda, to może będziemy groźniejsi. No. Natomiast na dzień dzisiejszy robimy co możemy i myślę, że no, kawałek tej piłki trzecioligowej mogli kibice zobaczyć. Szkoda tylko, że nie udało się zadowolić ich jakimś chociażby punktem, pierwszym punktem w trzeciej lidze. Może poszukamy to gdzieś indziej.
Ale wszystko jeszcze przed wami. Czy któregoś z zawodników jest w stanie dzisiaj wyróżnić za dzisiejszy występ?
Nie wie pan, indywidualnie staram się nie wyróżniać na gorąco.
Myślę, że cały zespół zostawił zbytek zdrowia, co było widać. No i szkoda mi trochę zespołu, że nie udało im się doprowadzić do końca bez straty bramki, bo wiem, że na pewno to ich boli. No, trochę przyspali tam. Remigiusz Sobociński przeprowadził tą akcję indywidualnie i obsłużył zawodnika z Wikielca. Kisielka, tak mówię? Tak. Przed którym pozostało tylko precyzyjnie uderzyć. No to, czego brakowało nam, bo parę sytuacji w pierwszej połowie, gdzie mieliśmy prawie podobne sytuacje i można było to skończyć właśnie precyzyjnym uderzeniem, a nie uderzeniem na biwak. Ale myślę, że to wszystko jest do poprawy.
Dziękuję bardzo.
Szukałem trenera Wikielca. W niedzielę mecz z Drwęcą. Dzisiaj Drwęca też pokonała 2-1. Czy jakoś specjalnie będzie się przygotowywać do tego niedzielnego meczu?
Ja myślę, że tak samo jak do wszystkich meczy podchodzimy i nie ma co podgrzewać atmosfery. Przede wszystkim musimy się zregenerować i będziemy tutaj te 2 dni poświęcimy na to, żeby dojść do pełnej dyspozycji.
Ręka Dominik
Na pewno to jest
Trener służy dla nas.
fajny mecz dla kibiców, ale również dla nas, tak? I mówię, kilku zawodników też jest z zespołu przeciwnika. I trzeba powiedzieć jedno, no ja tutaj mówię, no, chylę czoło przed Remikiem Sobocińskim, gdzie zagrał na własną prośbę na środkach przeciwbólowych, bo trzeba powiedzieć, no tak, no to, co miał nogę po wejściu przeciwnika, no to ja dawno czegoś takiego nie widziałem i naprawdę szacunek, tak samo dla Tomkiewicza, gdzie został znokautowany i trzy dni źle się czuł, ale mówię, dzisiaj dojechał też dopiero na rozgrzewkę i wszedł w drugiej połowie. Myślę, że nieźle się zaprezentował, a przede wszystkim jedno cieszy, że nie straciliśmy bramki i udało nam się wykorzystać tą sytuację. A odnośnie tego meczu? Fajny mecz i zrobimy wszystko, żeby z jak najlepszej strony się pokazać. Myślę, że te dzisiejsze punkty nas jeszcze mocniej podbudują i chłopaki uwierzą, że tutaj można na tym poziomie walczyć ze wszystkimi jak równy z równym.
Na koniec szczęście w nieszczęściu, właśnie co z Saganem, że tak powiem.
Znaczy tutaj no, przypadek, no, dwóch zawodników szło do głowy i zderzyli się głowami.
Wstępnie.
Zawsze to jest uraz głowy i trzeba, mam nadzieję, mówię, nie ma żadnego pęknięcia, jest na pewno jakieś lekkie wstrząsienie i tutaj trzeba prześwietlić chłopaka, jak będzie trzeba nawet zostawić na 1-2 dni obserwację, będzie trzeba, tutaj przyjedziemy po niego. Także mam nadzieję, że wróci, bo trzeba powiedzieć jedno, jest to chłopak z charakterem i który idzie do końca i tu właśnie no, akurat sytuacja stykowa nie odpuścił i no, zdarzają się takie sytuacje meczowe. Na pewno nie był to przypadek, nie było złośliwości ani z jednej, ani z drugiej strony.
Do zobaczenia w niedzielę.
Dziękujemy.
Dziękuję. No i parę słów na temat dzisiejszego spotkania.
No jak było widać, mieliśmy kilka dobrych okazji w pierwszej, w drugiej połowie, niewykorzystanych, szkoda. No i to się zemściło w ostatnich minutach, no niepotrzebnie. Dobry by był nawet dla nas ten remis, tak, to jakiś by był prognostyk na następne mecze. A tak znowu bez punktów, znowu bez radości kibiców, no szkoda.
No ale jest to początek ligi, więc jeszcze wszystko przed wami.
Nie, no tak, brakuje nam jeszcze z jednego, dwóch chłopaków takich ogranych na poziomie trzeciej chociażby ligi. No ale myślę, że cały czas będzie nasza gra będzie coraz lepiej wyglądała po prostu.
A jak ze zdrowiem, bo noga zabandażowana, tak?
No, poleciliśmy we dwóch na wślizgu, ja schowałem nogi, kolega po prostu nie schował. Dostałem, noga rozcięta, trochę zbita, ale myślę, że będzie lepiej już na następny mecz się wykuruje.
A jakie nastroje? No za wcześnie może jeszcze pytać, przed następnym meczem.
No co, chłopaki będą jechali walczyć o 3 punkty, no nie ma innej możliwości, żeby nie walczyć. W każdym meczu będziemy chcieli walczyć o 3 punkty. No i mam nadzieję, że tam w Morągu się nam uda po prostu.
Czego wam życzymy?
Zdrowia przede wszystkim, no i strzelania bramki kolejnej i kolejnego pierwszego wygranego meczu.
A zatem oby to jak najszybciej nastąpiło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.